Ej, a dawaj mi tu tego Mikołajka. Tam nic nie widzę.
Nie szkodzi, ważne, ważne, żeby oni widzieli.
Aha, a skąd ta paczka przyszła?
Dobra. Ze Stanów. Znaczy nie wiem dokładnie skąd. Czekaj, zaraz zobaczę. E, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, dzisiaj ze mną jest mama.
Witam.
Specjalny unboxing nie widać, niestety ktoś, ktoś tu naklejkę przykleił niepotrzebnie. E, Loot Crate, czyli loot gaming. Jezus Maria. Czyli specjal...
Żywa paczka.
Żywa paczka, coś tam żyje. E, słuchajcie, bardzo fajne paczuszki, zamawiacie, dostajecie paczuszkę, nie wiadomo co jest w środku, wartość jest większa od e, wartości, którą zapłaciliście. I oczywiście jest to wyłącznie same artykuły kolekcjonerskie, e, oficjalne, tak. Dobra, to co? Zaczynasz otwierać?
Otwieramy, otwieramy, oczywiście.
O, pokaż co tam masz. Pierwsza rzecz, od przodu. Tu, tu, o.
O tu, tu, tu.
Tu, tu.
Aha, tu, tu. Dobrze. To tutamy. Proszę bardzo. Środeczek inny jest. I zawartość pewno też inna.
A już widzę, że jest koszulka chyba.
No, to już ta dla mnie następna. Co miała być?
Nie no, co ty?
No jak nie?
No zobaczymy najpierw jaki wzór. Zobaczymy jaki wzór. I z czego.
Jezus, ja zerknę. No super. O, takie coś. Pewno z jakiejś gry.
No to nie może być twoja przecież, no co ty?
Dlaczego?
Bo to jest Assassin's Creed.
No i?
Bardzo fajna gra.
No to, to ja nie mogę mieć fajnej gry?
Jak byłoby, jak było...
<laughs> Mario? Jak przyjdzie Mario, to mi dasz.
Jak, jak, przyjdzie, jak przyjdzie Mario, to ci dam oczywiście, no przecież.
<laughs> Aha, no.
Wiadomo. Tego się trzymamy, dobra.
No. I mój rozmiar, bo twój nie.
Tak. Jak twój, jak twój?
No. No.
Na ciebie za dużo, tym, tym razem na ciebie za dużo jest. Jest to jakiś rozmiar? Nie piszę. Czy to będzie mój rozmiar w ogóle? S K, no właśnie, to jest idealnie.
No. No.
Tak jeszcze nie miałem. I to długi rękaw, to wiesz...
I nie, i nie będziesz mieć.
To, to, to na zimę akurat właśnie.
I nie będziesz, dobrze.
To na zimę to musi być.
Dobrze, następny medalion.
Przypinka.
Przypinka, medalion.
Przypinka.
Też pewno, pewno z gry.
Standardowo zawsze przypinka zawsze się pojawia. Eee, mi, Mythic, Mythic. Niestety tej gry też nie znam. Zawsze się pojawia jakaś gra, której nie znam akurat. Nie wiem dlaczego, widzisz?
No to sprawdzić.
Będziemy musieli sprawdzić, co to jest. Podejrzewam, że jakiś R P G.
Mhm. Dobrze, następna rzecz. Plakacik.
Plakacik.
Tak.
Mhm.
Zaraz go rozłożymy.
Tylko nie pokazuj z tyłu, bo z tyłu od razu widać wszystkie elementy, jakie są w ogóle w środku.
Aha. No to poczekaj, muszę.
Bo z jednej strony jest plakat, z drugiej strony jest informacja, co jest w środku.
To musimy się dostać. Proszę bardzo. Nie wiem, czy tam dobrze widać.
To jest też z tej gry. Mythic, no.
No widzisz.
Zaraz sprawdzę, czy na pewno.
Mhm.
Tak, no, dokładnie. Okej.
O, teraz, a to później może pokażę, bo jeszcze ogólnie rzecz biorąc, a to za chwilę pokażę, bo osoby, które zamawiały paczkę, e, to tutaj pięć osób, które zamówiły, tak, dobrze? Pięć szczęściarzy, pięć osób, które zamówiło tą paczkę, miało szansę na wygranie drona.
O.
A to później pokażę jak i co jak.
Sprawdzę, nie ma tu w środku.
No dro- my chyba drona nie mamy.
<laughs> Nie ma.
Za mała paczka jest.
No i parę pudełek jest może akurat. Oj, czekaj, coś mi tu spadło.
Dobra.
Coś fajnego.
Czy to jest piórnik?
Piórnik, prawdopodobnie.
Albo kredki. Chyba kredki dostałem.
Prawdopodobnie.
Kredeczki, tak?
Na razie nic nie dzwoni, chyba że ciasno powkładane. O nie, dostałeś coś.
A nie, ja myślałem, że to kredki.
Nie, nie, coś tu.
Castlevania dwa Lord, Lords of Shadow. Czyli z gry. I to jest mieczyk. Replika. Replika miecza.
Replika. Mhm.
Taki ciężki nawet. To będzie...
Może do otwierania będzie tych?
A czekaj, może właśnie, czy on jest ostry?
No właśnie, może będziesz mógł otwierać listy.
Nie, nie jest ostry. Trzeba będzie go naostrzyć i będzie można dźgać.
<laughs>
Znaczy w sensie otwierać listy, o.
No.
Tak.
Mów, o co chodzi. Dokładnie.
Znaczy, no <laughs> wiadomo, no.
Hmm.
Otwieranie listów tylko i wyłącznie. Albo do samoobrony, o, też może być.
O, też. Dobrze, następne pudełeczko.
Dobra, następna rzecz.
O, śpiewający co? Pies?
Jak śpiewający pies.
No nie wiem, jakiś śpiewający.
Czemu śpiewający?
<laughs> No bo wyjął...
Gdzie ty tu widzisz śpiewającego psa?
No jak nie? A co to jest? Śpiewasz, motylki fruwają.
W ogóle, czekaj.
<laughs>
<laughs> Oka... Okami... Okami Den.
Mhm.
Tak? Co to jest? Exclusive. Okej.
Daj, otworzę, to zobaczymy co. Co mamy w środku. O, figurka widzisz, proszę bardzo.
Okay. <laughs> Zaraz mu łapek ukręcisz i tyle będzie.
No nie, no patrzę, czy czasami mu coś nie, nie jest uszkodzony, tak.
Czy nie jest uszkodzony, nie? Sprawdzasz. Czekaj, co to jest w ogóle? To jest jakieś gry prawdopodobnie, albo jest jakieś anime, nie wiem. Czy on się coś rusza? Nic się nie rusza.
No dlatego też próbowałam, ale nic.
Taka figurka. Figurka piesełka. Chociaż, dobra, inaczej, może nie piesełka, bo może się okazać, że to nie jest piesełek, tylko na przykład jakiś lis.
Śpiewającego.
Albo coś innego. Albo wilk. Bo on ma skrzydełka w ogóle, to jest e, jakaś postać z gry, podejrzewam. Ale czy ty to widzisz tutaj?
Mhm. <laughs> Punkt kulminacyjny.
Czy widzicie, co ma na tyłku?
<laughs>
Masakra.
Musisz przeczytać, do czego to służy. Dobrze, i jeszcze jedno pudełko nam tutaj zostało, tak?
Jeszcze jedno pudełko. Dobra.
Też z jakąś postacią prawdopodobnie.
O, Dragon Age, no to jest gra. To jest też gra. Oczywiście. To jest tytuł, który już bardziej kojarzę.
Aha. To trzeba rwać.
Jest, jest, jest mi bliższy.
Czekaj, poczekaj. O, jeszcze coś, jeszcze zapakowane, tak.
Może to jest w proszku, wiesz? Że...
No troszkę wody przynieść, będziemy formować.
Figur... Fi figurka w proszku do sformowania, no to dokładnie jeszcze.
Będziemy formować. Czekaj, teraz musimy rwać. O.
Mhm, mhm. Dobrze, do góry nogami troszkę go wyciągnęłam, ale... O, jeszcze jaka żelka tu jest, co? A to dziewczyna jest. A na obrazku był...
Ale to śmiesznie, ale to śmiesznie wygląda. Patrz na te proporcje.
<laughs> Główka.
No to jest, patrzcie, no to jest, coś z tymi proporcjami jest nie tak. Ta głowa jest taka duża, te nogi są strasznie małe, krótkie i grube.
No bo to tak ma być.
Ale zobacz, jej rączki się ruszają.
Poczekaj, bo coś tu jeszcze jakiś płomyk mam chyba, prawdopodobnie do, do ręki musisz jej to wsadzić tam. Tu, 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 tu masz.
<laughs> Patrzysz, patrzysz gdzieś od spodu.
Nie tu. <laughs> Tu, tu masz, widzisz takie.
Już, już, już jej amplikuję tutaj.
Masz? <laughs> Ja aplikuję. No. O, nie wiadomo co to jest, słuchaj. Tu, tu jest napisane, czytaj.
Z Dragon Age'a. E, to jest akcesorium.
Mhm.
Dobra. cztery i pół cala wysokości.
A to masz tak... Ale tu masz taką postać, a tu prawdopodobnie jest więcej postaci można.
Co to jest? Jest więcej postaci, oczywiście, że tak. E, Ashes Morrigan. Coś tam jeszcze masz?
Nie, nie mam już pusto.
Na pewno?
Drona nie ma, proszę.
No drona nie ma.
Oficjalnie pokazuję, żeby nie było, że gdzieś zakamuflowałam.
Dobra, drona nie ma, ale ogólnie rzecz biorąc osoby...
Nie, jest tylko pudełeczko w środku ładnie też.
Właśnie osoby, które zamówiły. Ja sobie to może jakoś tak tutaj porobię.
Mhm.
Osoby, które zamówiły, pięć osób tak naprawdę, dostało w paczce jeszcze dodatkowo e, Aris Racing Drone. Jest to jakaś wartość podana, ile to kosztuje? A, warto... Aha, aha, czyli to jest dron. Do tego masz jeszcze oczywiście cały pilot sterowania i e, specjalne okulary. I dzięki tym okularom e, widzisz na bieżąco, co się dzieje.
Mhm. Z góry, tak? Jak on lata, to...
Nie, nie, widzisz z jego kamery, czyli dosłownie lecisz z jego perspektywy.
No z jego perspektywy. Mm.
Wartość ponad trzysta pięćdziesiąt dolarów.
No to ładnie.
Także bardzo sympatycznie. Szkoda, że ja nie dostałem. Dlaczego ja nie dostałem?
No, ja nie wiem.
Nie wiem. Ja to mam pecha po prostu.
No.
Dobra, czyli to wszystko, tak?
To wszystko jest, tak.
Okej. No to cóż, jeżeli wam się podobało, dajcie znać na dole w komentarzach, jeżeli chcecie więcej.
Wszystko żeśmy włożyli.
Tymczasem tyle z naszej strony, także dzięki za uwagę, trzymajcie się. Pa, pa.
Papa. A tyś tam wcześniej coś nagrywał i teraz też nagrywasz, żebyś to powycinał. Chcę zobaczyć coś tam. <laughs>
Nie ma wycinania, tutaj to wszystko jest na bieżąco, bez wycinania.
No. Ja ci tam bez wycinania. No. Bez zapowiedzi.